Dzień dobry. Przeczytałem dzisiaj na portalu Ino Online, że wczoraj około godziny trzynastej trzydzieści w tym miejscu, tak mi wygląda ze zdjęć zamieszczonych na portalu, doszło do potrącenia pieszej. I co mnie zbulwersowało? Zbulwersowała mnie informacja, że piesza przechodziła przez pasy. To tak jakby sugerowało, że ona przechodziła przez przejście dla pieszych i została potrącona na przejściu dla pieszych. Otóż oświadczam, że tu w tym miejscu nie ma żadnego przejścia dla pieszych, bo warunkiem istnienia przejścia dla pieszych jest oznakowanie znakami pionowymi D sześć, a pasy tylko wyznaczają powierzchnię tego przejścia. Więc ta poszkodowana nie przechodziła przez żadne pasy, kierowca nie potrącił jej na pasach. Tu chciałem zwrócić uwagę Straży Miejskiej, bo tutaj jest strefa ruchu, czyli jest to droga wewnętrzna i tutaj doszło do wykroczenia z artykułu bodajże osiemdziesiąt pięć a kodeksu wykroczeń, czyli nieprawidłowe oznakowanie na drodze wewnętrznej. I prosiłbym Straż Miejską o zainteresowanie się całą tą, całym tym obszarem i zwrócenie uwagi zarządcy drogi na nieprawidłowości w oznakowaniu, jakie tu występują. Tutaj tak naprawdę nie ma żadnego przejścia dla pieszych. Jedyne przejście dla pieszych, a właściwie z tego co widzę to bodajże dwa, to jest tam przy wjeździe, można powiedzieć, do, na teren parkingu galerii i przed wejściem do galerii, chociaż tamto oznakowanie też ma wiele do życzenia. Dziękuję.